W październiku podupadłem na zdrowiu, zrozumiałem, że zrobiłem dla niej wszystko, co było w mojej mocy. Po 10 latach leczenia, zajmowania się jej kondycją psychiczną za pomocą pełnej gamy środków znanych współczesnej nauce, wynurzyła się ze swojego katatonicznego stanu, ale nie wiedzieliśmy dlaczego. Kiedyś myślałem, że skuteczne okazały się farmaceutyki. Dziś zdecydowanie w to wątpię. Odzyskanie zabawki z dzieciństwa? Okazuje się, że królik jedynie zastępował oryginał utracony lata temu. Czy pomogło coś, co powiedziałam? Nie reagowała na moje polecenia, instrukcje, prośby czy żądania. Jeśli chodzi o wyleczenie, to jestem przekonany, że wyleczyła się sama. Kiedy jej stan wyglądał na mniej więcej stabilny, choć nadal była nękana halucynacjami, które raczej wywoływały u niej frustrację niż przerażenie, uległem prośbom nadzorcy. Jako że dalsze leczenie wydawało się zbędne, przedłużenie okresu izolacji uznano za stratę czasu. Pozbawiona rodziny i przyjaciół, lecz posiadająca niewielki spadek, opuściła Ratledge w listopadzie. Pogrążona w depresji, ale oddana walce o odzyskanie zdrowych zmysłów, siostra Pustak znalazła dla niej miejsce u doktora Brambiego. Tak więc Alicja została oddana pod jego opiekę w schronisku dla zbłąkanej młodzieży przy Houndsditch Street na East Endzie. Obojgu życzę jak najlepiej. No i tutaj mamy historię nie Alicji z pierwszej części, natomiast tego, co działo się między wydarzeniami z części pierwszej i z części drugiej, w którą obecnie gramy. <clears throat> Postacie. A tutaj mamy jeszcze trochę postaci nieodkrytych. No, całkiem sporo mamy tych postaci nieodkrytych. My jesteśmy dopiero w drugim rozdziale, a rozdziałów jest 5. No więc zapowiada się całkiem długa rozgrywka. Tutaj niestety jeszcze nic nie odkryliśmy, a szkoda. Okej, to w takim razie kontynuujemy grę. To taki drobny przerywnik, żeby tutaj z historią Alicji się zapoznać. Może teraz będzie nam jej postać się lepiej odbierało, kiedy no, poznaliśmy fakty z jej życia. Cześć, skurwole. Ała.
No dalej, rzucaj. Okej. Poszło całkiem gładko. Muszę się trochę napić, bo od tego czytania zaschło mi w gardle. Okej, lecimy dalej. No, jakaś muszla. A cóż będzie w tej muszli? Dzień dobry. Hello. W sumie mogłam podejść tam, bo wrzuciłoby mnie do góry, ale już trudno. O, jak to ślicznie.
Oh, Alice, riddle me this. How is the Queen of Hearts like a typhoon?
Co łączy królową Kier i Tajfun? Ich wspólną cechą jest okrucieństwo. Posiadają ogromną siłę. Sieją zniszczenie wśród wszystkich bez wyjątku. Wszystko powyżej, ale Tajfun nie ma na to wpływu.
You never cease to amaze.
Dostaliśmy jakiś glut. Zabierz różaną farbę. Pomaluj różę. Ciekawe. No taki fajny przerywnik. A, widzicie, czyli... A, rozumiem, czyli to było coś dodatkowego. Fajne, fajne, podobało mi się. No, to było głupie. No, Alicjo, what the fuck.
Mamy naszą rafandynkę. <laughs> Czy jak to się nazywa? No, no, całkiem długa droga przed nami. Warto się zawsze wracać za siebie, bo czasami są tu gdzieś właśnie te drzwi, znaczy ta ściana do zburzenia naszym konikiem. No, to było niezłe. Myślałam, że to ząb, a to ten skurwol mały. A czy tam możemy iść? Chyba możemy. Wow, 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 wow. Nie, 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 Alicjo. Bang! Chyba za wcześnie tu przyszłam. No tak, a teraz tam pewnie już... A jednak tam... O, nie, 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 nie. A, fuck. To było głupie. So stupid. To żeście mnie wczytali. Nie ma co. Ajej, nigdy nie wiem, gdzie tu mam wpierw iść. No, Alicjo! Dlaczego? Teraz w ogóle mnie gdzieś z dupy wczytało. Bardzo fajnie wizualnie to wygląda, bo tak jakby było kredą narysowane. Okej. Tu, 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 tu.
No może wcale nie ten, może wcale tutaj nie musimy się wracać, bo mamy tą drogę. No nic. Fuck! O Jezus Maria, ale się przestraszyłam. Coś jeszcze jest? Chyba nie. <clears throat> Coś mi ten podwójny skok ostatnimi czasy nie wychodzi. No ona nie... Dlaczego ona nie chce jeszcze raz skoczyć? Tak skacze, a teraz nie wiem. Głupie. No aaa, dlaczego? You stupid bitch. No, nie wiem. Czasami nie kumam tej gry. Tam jest coś różowego. Ale stąd chyba już nigdzie nie doskoczę. O! Chuj. <laughs> Wkomponowałam się w teksturę. Widzicie, tam jest coś różowego. O, udało się. That's right, bitches. A czy ja tam dam radę dolecieć? Nie! Fuck, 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 fuck. Chciałabym spróbować jednak raz jeszcze. Ale nie, tutaj chyba już zjebałam, zjebałam, zjebałam. No, no, spokojnie. Nie, bo musiała się tam cofnąć. Ale w sumie, czy to jest aż na tyle istotne? Nie wiem, spróbujmy. Spróbować możemy, prawdaż? Nie, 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 no, oh, fuck you. No, teraz to w ogóle był wyskok miesiąca.
Dobra, dajmy temu spokój, bo po prostu spieprzyłam i mi się trudno. Dlaczego nie mogę tego zniszczyć? Aj no. Ale shit. Jeszcze świnia gdzieś mi tu chrumka. Cześć ta świnko. Nie. <clears throat> Nie chcę się zniszczyć. Dziwne. Bardzo dziwne. Hello. Rybko. Fajnie. O! Okej. <laughs> Tego się nie spodziewałam. Może jak się zmniejszę, to mi coś pokaże. Pokaże mi jakiegoś kapitana konia albo kapitana krowę. A tam do góry mogę wejść? Chyba nie bardzo. Ale no, dlaczego ja nie mogę tu zejść? To jest, nie wiem, czy jakiś błąd? No i jest ten konik, nie? I to świnię słyszę. Alicjo.